I teraz Zuzia, Tosia, Zosia i Jasio.
Już od dawna o tym marzę, żeby dzielnym być w żeglale i popłynąć w świat nieznany przez trzy wielkie oceany.
Wszyscy teraz.
Przez trzy wielkie oceany.
I zaśpiewam nią piosenkę.
Zaśpiewam nią piosenkę.
Ja ją
Tak niosą znajdę rybę,
pogawędzę.
wielorybę.
Wszyscy teraz. Nurkuje z morskim żółwiem.
Zanurkuję z morskim żółwiem, bo nurkować bardzo lubię.
Ale mama tobie powie, czas by wrócił
Żaglowie.
Zaraz wrócę.
Daję słowo
i popłynę. Ukazał się mały muchomor, pod brzuszko się tuląc do mamy. Dlaczego choć piękny rzekomo, czerwony kapelusz ma plamy, biedroneczki są kropeczki i to chwalą sobie. U motylka plamek kilka, służy ucho sobie. Drobne sęki są czy piętki, milion płatki. Ty mój grzybku też masz
Płatki i śliczny
Marysia
Błękitne ma oczy, a w bluzce dołeczek uroczy. Choć w sercu ma smutek, może lekki, soczek wielki, jej ma kropki,
Pani dyrektor jest w przedszkolu na
Dzień
No.
na
A jak włączam do pani, to przyjdzie pan, przyjdzie pani tutaj?
I ona
Dobra, to ja już sobie z, z tym, no, z
Dawaj Wiktor. Majeczkę zapraszam. Nie, wiem, wiem, wiem. Niech tam stoi, niech tam leży. Proszę, Majeczko, kochanie moje, dla ciebie nagroda, tak? Dla Zuzi Bugałek. Gdzie jest Zuzia? Gdzie jest Zuzia, która nie chciała śpiewać, a śpiewa pięknie? Ojejku, dla mnie? Dziękuję bardzo. Kochanie, chodź się przytulić jeszcze. Chodź. O, dziękuję. Dla, super. Dla Piotrusia Jędrysika jeszcze będzie. Chodź, Piotrek, chodź. Chodź, Piotruś, szybciutko. Proszę bardzo, gratuluję ci, kotku. Gdzie jest moja Wiktoria? Proszę. Oczywiście. Kochanie, i przytulić się jeszcze bym chciała. O, super. Dla Aguni Krajewskiej. Gdzie jest Agusia? Chodź, no chodź. Zaraz będzie, kotuś, zaraz będzie, chodź. Przytulić się proszę. Ojej. O, dziękuję bardzo.
Dla Antosi Lewińskiej. Przytulić się. Pięknie śpiewałaś tutaj. Dla Tymonka Orzechowskiego. Gdzie jest Tymon? Chodź. Chodź, żabka. Przytulimy się. Ty nas wspierałeś na widowni, tak? Super. Dla Mai Sławińskiej. E, Maja jest tu, proszę. Przytulić jeszcze, przytulić. O, tak jest, przytulamy się. Dla Dawidka Słowińskiego, gdzie jest mój Dawcio? Przytulenia jeszcze, chcesz? O, o, o. Oj, proszę. Dla Jasia Stopczyńskiego, proszę. Przytulić się. Dla Julka Szczepaniaka. Proszę, to jest dla ciebie, proszę. I przytulić mnie. Dla Maksia Tajchmana. Chodź, Maksiu, proszę bardzo, to jest dla ciebie. Książka też. I przytulimy się dzisiaj. O, super. No. I dla Kubusia Wróblewskiego. Proszę, Kuba, to jest dla ciebie. Tak?
Za piękny dzisiaj występ, bardzo mi się podobało. Życzę Państwu i dzieciom już wkrótce udanych, słonecznych wakacji przede wszystkim.
Dziękuję.